Dzień osiemnasty otwierania technologicznego kalendarza adwentowego od P C Mastera, czyli AdwenTECH dla ubogich. A paczucha dzisiaj jest naprawdę duża. Znowu jest zapakowana w papier świąteczny. A więc musimy ją przeciąć. Otwieramy i już widzę, że to będą jakieś ledy. Sorry, że przerywam, ale jeżeli chciałbyś zgarnąć taką klawiaturkę w stu procentach za darmo, posłuchaj, co musisz zrobić. Zatrzymaj ten klip w odpowiednim momencie tak, żeby obrazek składał się w spójną całość. Zrób screena ekranu i wyślij go w komentarzu pod tym materiałem. A żeby zwiększyć swoje szanse, napisz w komentarzu, dlaczego to akurat tobie przydałaby się najbardziej ta klawiatura. Wyniki ogłoszę dwudziestego czwartego grudnia, a biorą udział tylko i wyłącznie osoby obserwujące mnie. Są to dwa ringi. Co ciekawe, z wejściem A R G B, takim jak w komputerze. Na co to się nakłada? Mam pewien plan, zaraz go zobaczycie. Okej, a więc jedyny pomysł, na który wpadłem, to jest to. Wydaje mi się, że to jest jedyna sensowna opcja. Uwierzcie mi, lepiej to wygląda na żywo, bo to jest mega rozjaśnione. A jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych tego typu materiałów, pamiętaj, żeby mnie zaobserwować, bo tylko wtedy jesteś w stanie wziąć udział w konkursie na nową klawiaturę.